Cześć widzowie, tutaj Apollo, a dzisiaj jesteśmy sobie w kolejnym filmie z Minecraft Bedrock Edition, bo dobyliście pod ostatnim filmem 5 łapek, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak szybkie, więc słuchajcie widzowie. Teraz widzę, że to że się podoba, jest tutaj tak luźniejsze, 3 łapki w górę, a kolejny odcinek pojawi się natychmiastowo wtedy, kiedy dobijecie te 3 łapki. Zmieniłem sobie w ogóle skina, bo tamten był taki brzydki, a jeżeli zdecydowałem się, ej hello, jeżeli mamy tutaj grać troszkę dłużej, to po co mi mieć takiego dziadowskiego skina, więc sobie zrobiłem takiego, mam nadzieję, lepszego. Dzisiaj postaramy się zbudować dom, więc mam nadzieję, że odcinek Ci się spodoba, a jeżeli to się właśnie, jeżeli tak, no to hello gościu, zostaw łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jeżeli nie masz zaznaczonej tej opcji subskrybuj, no to kliknij ją bardzo szybko teraz, bo tutaj są bardzo fajne filmy. Dobra, czekajcie. Mamy łódeczkę, z tego co widzę niestety nie. Poradzimy sobie, myślę, bez łódeczki. Au, au. Czekajcie. Ej, tutaj coś mamy w ogóle też. Na to nie zwracałem uwagi. Czekajcie, dobra. Wejdę sobie tutaj tak szybciej. O nie, tam jest ta wiedźma. Ja chcę tam iść? Chyba nie chcę tam iść. Jak tam jest wiedźma, to chyba nie chcę tam iść. Zwłaszcza kiedy odkrytego żelaza nawet nie ma. Dobra, widzowie. Czekajcie. W ogóle wy nie widzicie tej nagrywarki mojej, ale tam jest taka czerwona kropeczka. Jeżeli ja bym kliknął, to czy bym zrobił cięcie? Nie, nie, nie. Cięcie się nie robi. To jest chyba po prostu synchronizacja. Ale o czemu ja mam takie lagi? Ej, nie wiem, czy wy też widzicie takie, że mam lagi. Czekajcie, zmniejszę sobie render distance, bo może to jest właśnie tak render distance'u wina. Wideo. Jasno. Bo pole widzenia to mam 88, że wiecie, o co chodzi, nie? A wczytywanie chunków jak laguje w ogóle. Odległość widzenia chunków. Zmniejszymy sobie to do 12. O, już jest znacznie lepiej. Dobra. Tutaj w ogóle mamy mega tajgę, do której bym sobie na pewno Myślałem, że się zapę nad piasku, ale z tyłu był dół. Dobra, nieważne. Dobra. Podlecimy sobie tutaj. Wykopmy sobie jakieś drewienko, bo chciałem w tym odcinku właśnie zrobić jakiś ładny, wiecie, dom. O, w ogóle tutaj mamy jagódki i kruwencję, więc bym sobie tą kruwencję właśnie do sklepu. O, mamy drugą kruwencję. Zarąbiście. Dobra. W ogóle tam jest mega tajka, do której bym nie chciał iść, bo chcę znaleźć po prostu wioskę, a na mega tajdze wiem, że się nie robi chyba, że na Bedrocku jest w ogóle inny system. W ogóle tego generowania wiosek. W ogóle pisaliście mi, że chcecie więcej Właśnie Minecraft Bedrock Edition, więc postaram się tę serię pociągnąć jak najbardziej. Trzy łapki w górę, jest kolejny odcinek, a mi się skończyło jest. Ale mamy przynajmniej sobie zjemy dalej. Dobra. Ty, w ogóle tutaj mamy jakiegoś cave'ika. Czekajcie, podlecimy sobie, zobaczymy. Zobaczymy tego cave'a. Ej, w ogóle mi się wydaje, że ten Mossy Stone nadaje tutaj takiego fajnego klimatu. Nie? Czekaj. O, żelazo tutaj mamy. Tutaj jest żelazko. To sobie wykopię. Dobra. Cyk. Ej, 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 tam coś też jest w ogóle. Czekajcie, a co byście powiedzieli, żebyśmy to właśnie przy tej kopalni się usadowili? Nie, tam jest creeper. Nie wiem, w zasadzie nie ma tutaj nic takiego aż tak ciekawego. A tam nie chcę skoczyć. Dobra. Pójdźmy sobie tam dalej. Żeby było tak ciekawiej, znacznie. Wow, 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 wow. Dobra. Musimy iść dalej. Oczywiście. Idziemy sobie dalej i chyba Mega Tajga się nam tutaj postawiła. Zwykła tajga się skończyła, a Mega Tajga się zaczęła. No nic, powędrujemy sobie troszkę chyba. Chociaż tam się ciągnie zwykła tajga jeszcze. Ale tam dalej jest już mega tajga. No nic, zarąbiście. W ogóle jakby <laughs> nie jesteśmy na wersji 1.16.5, tylko 1.16.200. Tak, na 1.16.200. Nawet tylko są takie porąbane wersje właśnie. Nie idzie to tak jak się ciągnie 1, 2, 3, 4, 5, tylko 1, 16 walną, 20, 2000 może jeszcze brakuje, co nie? Dobra, polecimy sobie troszkę dalej. Dobra. Tutaj mamy jagódek. Au! Au! Nie rób mi nic. To boli, to boli, gościu. Gościu, to boli. Czekaj, tutaj mamy dużo cave'ów strasznie. O, żelazo ma odkryte. O, dużo żelaza. Dużo żelaza to sobie wykopiemy na pewno je. Bo żelazo nam się w przyszłości bardzo, bardzo przyda. Znaczy, nie do żadnych takich kolejek głupich, bo ja się w kolejeczki nie będę bawił. Tylko po prostu do jakiegoś seta, czy czegoś tam, wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. To sobie wezmę. Żelazko, super. Super, zarąbiście, dobra. Cyk. I ostatnie, tak, ostatnie. I uwaga, wyjdziemy sobie tak. Tak, nie wiem, czy nam budulca starczy. Pyk. Pyk, pyk. Dobra.
Dobra. Zjem sobie. A tutaj może coś jeszcze być ciekawego? No, czy na pewno? O, właśnie mówię. <laughs> Jest żelazko. O, dwa. Dobra, cyk. Troszkę żelaza nam się udało wykopać przynajmniej przez ten cały odcinek. Wczoraj odcinek był krótki, bo Daniel do mnie od razu przylazł, nie? No i odcinek był krótszy. Ten będzie trwał z 15 minut około. Około, dobra. Czekajcie. Ej, to jest takie fajne miejsce. Ja bym się osiedlił tam. Bez tych villagerów myślę, że sobie poradzimy. W końcu po co nam byliby villagerowie, nie? Tylko bardziej, bardziej się martwię o właśnie jedzonko. A. <laughs> Nie będę was teraz jadł, krówki, bo wy mi się w przyszłości przydacie. Nawet już teraz byście mi się przydały. Ja sobie tutaj już zrobię taki kącik mały. No i tutaj dam sobie crafting, dam sobie piecyk. A nawet to łóżeczko sobie tak ładniej dam, bo tak w ziemię, o, sobie kopiemy. Cyk, proszę bardzo. Dobra. Jeszcze nie ma nocy. Znaczy Minecraft uważa, że nie ma nocy. Dobra, już jest. Znaczy, tak, już jest noc. A teraz mamy już ranek, więc te króweczki mi się zaraz przydadzą mega ostro. Dobra, właśnie to jest Minecraft Bedrock Edition. Ma zakodowane, że musi generować drzewa, ale nie muszę się one oczywiście dostosowywać do terenu. Chyba że ta trawa zepsuła generator. Nieważne. Dobra, wykopiemy sobie właśnie troszkę tego drewna na zagrodę dla naszych właśnie kruwencjuszów. <laughs> Coś Boże. Czekajcie. Ej, mamy jeszcze 3 wełny, to zrobimy sobie akurat dywanik. I właśnie, nie mamy jedzonka. Nie mamy jedzonka. Przydałoby się wykopać troszkę kobla. A tutaj akurat mamy kobla. Chyba że na początek w takiej skale możemy sobie też domek zrobić. Ej, dawajcie, zrobimy to może. Chociaż nie wiem, bo ja bym chciał mieć już taki... A możemy bazę zrobić w zasadzie. Możemy w zasadzie zrobić taką bazę. Kurde, najgorsze piecyki, jakie kiedykolwiek robiłem. Dobra, walnijmy sobie to tutaj. To sobie weźmiemy. I możemy sobie zrobić jakiś kilof w zasadzie. Dobra, ojdź, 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 ojdź. Cyk. Cyk, dobra. Tutaj sobie zrobimy ten kilofek. I mieczyk. No, to są potrzebne nam rzeczy bardzo. Cyk, zamianka oczywiście bardzo szybka. Mieczyk zamiast mieczyka, kilof zamiast kilofa. I jedzonko zamiast pustego slotu, dobra.
Cyk. Jedzonko jest właśnie w tym momencie konsumowane. I będziemy robić teraz, mi się wydaje, farmę. Bo farma by nam się bardzo ostro przydała. I no właśnie, dobra. Zrobimy sobie kije z tego drewna, co mamy obecnie. Cyk, cyk, tutaj cyk, cyk, cyk i pyk. Ajdź. No tak. Dobra, pyk. I tutaj zrobimy sobie zagrodę dla krowencjuszów. Dobra. Cyk, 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 cyk. Ej, bo ja nie przemyślałem jednej rzeczy. Skąd ja wezmę zboże? Ej, serio, skąd ja zboże wezmę, żeby je tutaj wprowadzić? Ej, a możemy łódką w zasadzie? Dawajcie, zrobimy to łódką. Tylko oczywiście Minecraft Bedrock zaskakuje nas tym, że musimy zrobić łopatę. Dokładnie tak. Dobra, wykopmy sobie więcej drewna, bo nie mam. Cyk, pyk. To możemy to nazwać tak baza. Baza po prostu. Nie wypadowa, bo tutaj już będziemy mieszkać cały czas. Sorka. Wrzucimy sobie tu. Ej, ja zabiłem tą krowę? Chyba nie, mam nadzieję przynajmniej. Raczej jej nie zabijam. Dobra, wrzućmy. Zrzućmy sobie tutaj tak, tak. Dobra. Idziemy szukać krówek. Krówki. Ciep, ciep, ciep. Cipi, cipi. Czekajcie, bo... Ej, bo ja też nie wiem, jak ja mam później tak przetransportować. Nie wiem, gdzie są te krowy w ogóle. Kurde, gdzie te krowy są, głupie? Gdzie te głupie krowy są? Tu jest jedna. Dobra. Chociaż jedną sobie weźmę. Błagam cię, nie schodź. Nie schodź. Nie no, ej, ale ty głupia jesteś. Dawaj mi, dawaj się, dawaj się. Chodź tu, chodź tu. No dziękuję. Znaczy akurat widziałem, były gorsze krowy, <laughs> że się tak wyrażę. Że były gorsze krowy już, jak ja wiem. Dobra, pyk, do środeczka, do środeczka. Cyk. Tutaj zrobimy w ten sposób. Cyk. Wywalimy tą łódeczkę teraz. Cyk. Okej, dobra, ładnie. I sobie tutaj z tego dywanik zrobimy. Pięknie. I mamy już taką konwencję, takiego konwencjusza tutaj zamkniętego. Jeszcze by się jeden przydał, ale mamy tam tylko świnkę. No, świnkę. Tylko krówki już nie mamy. Abym od razu sobie zrobił już farmę zboża, bo zboże nam się też w przyszłości mocno przyda do rozmnażania krów, jak i do samego żarcia. Czyli do rozmnażania krów. Cyk, niszczymy sobie to. W ogóle jesteśmy fajnie, bo w Megatidze, a w Megatidze to wiecie, jak to jest. Mamy łatwy dostęp do drewienka. Kurde, ale fajnie mi się nagrywa Bedrock Edition, bo wtedy mam tam czas pokazany, ile trwa już.
Rozumiecie, dobra. Wykoksimy się w taką właśnie motykę drewnianą, bo nie chce mi się schodzić po kamień, a to drewienko już mamy. Dobra, więc tutaj, tam jest topielec głupi, którego by się dało rozwalić oczywiście. Cyk, pięknie, ładnie. Pięknie, ładnie został topielec rozwalony. A tutaj sobie zasiejemy oczywiście piękne plony. Dobra, niech one sobie będą tutaj rosnąć. Jeszcze z 2 minutki pociągniemy tak, więc możemy tutaj sobie jakiś, nie wiem, jakiś tron tutaj zrobić, magazyn czy coś. Tutaj możemy w zasadzie cyk, cyk, cyk. O, proszę bardzo, proszę, proszę bardzo. Jutro może sobie coś innego zrobimy. Oczywiście jak dobijecie 3 łapki w górę, to będzie następny filmik właśnie z tego właśnie survivala na Bedrock Edition, bo zostało nam jeszcze 60 minut czasu gry na tym właśnie świecie. Cyk, właśnie wykopiemy sobie tutaj to. No i widzowie, jeżeli chodzi nam... A, w ogóle jeszcze zapomniałem tego oświetlić, bo oświetlić by się tutaj przydało co nieco. Cyk, nawet u krówki sobie tutaj oświetlimy. Niech ma ciepełko. Jasne. I światłość oczywiście. Dobra. Widzowie, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby to na tyle. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Jeżeli oglądaliście do końca, to napiszcie ryba, hashtag ryba, hashtag ryba napiszcie, a będę wiedział, że wytrwaliście do tej minuty. Subskrybujcie kanał. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam, elo.